Kasia?
Maja, witam serdecznie w głównym wydaniu Zako News. Przysłowie na dziś. W pierwszym tygodniu sierpnia pogoda stała. Będzie zima długo biała.
Z kalendarza świąt nietypowych. 5 sierpnia obchodzimy Dzień Ostrygi. Dla wszystkich miłośników spożywania egzotycznych pokarmów Dzień Ostrygi to obowiązkowe święto. Warto wtedy wybrać się do dobrej restauracji serwującej małże i skosztować wyjątkowych potraw z ostrygami w roli głównej. Imieniny obchodzą Kasjan, Oswald oraz Abel.
5 sierpnia urodzili się wielki książę litewski i polski król Aleksander Jagiellończyk, amerykański astronauta Neil Armstrong, szkocki kierowca rajdowy, mistrz świata Colin McRae.
Z kategorii Polak potrafi. Producent i wynalazca kosmetyków pochodzenia polskiego, założyciel firmy kosmetycznej, właściwie Maksymilian Faktorowicz. Urodził się w wielodzietnej, biednej żydowskiej rodzinie w Łodzi i pewnie dlatego już jako ośmiolatek pracował jako pomocnik dentysty. Rok później był stażystą w firmie produkującej peruki i kosmetyki. W wieku 14 lat podjął pracę jako pomocnik aptekarza. Tam po raz pierwszy zaczął eksperymentować z mieszankami kremów, perfum i innych kosmetyków. To jemu zawdzięczamy słowo make-up. On również wymyślił, żeby kosmetyki pakować do tubek. Dzięki niemu szminka otrzymała współczesny charakter. Okrzyknięto go czarodziejem makijażu, genialnym przedsiębiorcą. Dzięki temu założona przez niego w roku 1930 firma Max Factor eksportowała swoje produkty do 80 krajów.
Ciekawostki o Polsce. Radom ma znacznie większą powierzchnię niż stolica Francji, Paryż. Co ciekawe, w przypadku Paryża liczba ludności jest niemal dziesięciokrotnie większa niż w przypadku polskiego miasta. Polska jest dziewiątym krajem w Europie pod względem wielkości. W Polsce znajduje się 908 miast. Przez ponad 300 lat, od 1600 do 1945 roku na terenie Polski ciągle toczyły się jakieś bitwy. A to wojna, a to potop szwedzki.
W naszym poetyckim kąciku dziś fragment twórczości Juliana Tuwima. Czyta dla Państwa Kalina.
Kotek Julian Tuwim. Miał czy kotek miał? Coś ty, kotku, miał? Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka, a jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek o, co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek pij, pij, koteczku, pij. Skulił ogon, zmrużył ślepie, śpi i we śnie mleko chlipie, bo znowu mu się śni.
Dziś nasz reporter zapytał naszych obozowiczów. Ale o co? Zobaczcie sami.
Jakie słowo dodałbyś do słownika i co by ono znaczyło?
Nie wiem, dodałbym słowo o nazwie... No właśnie myślę, nie mam, szczerze, słownik podoba mi się taki, jaki jest i gdybym miał dodać jakieś słowo, to by było gumioki. A nie, zapomniałem, że to już jest.
Co kupiłabyś za $1 000 000?
Dom. Kupiłbym sobie willę z basenem i tą instytucję całą.
13 tysięcy fałdolców.
Fajny dom.
Willę z basenem.
Dużą stadninę.
Wyspę.
Wielki dom z basenem.
Nie wiem, może dałbym nabudujemy CSM.
No dużo jest rzeczy. Willę, prywatny samolot, piesa dużego i...
Duży dom, kabriolet, dużo butów, sukienek.
Dom z basenem.
Dużo koni.
Plażę.
Dom z basenem i oddałabym resztę na innych.
Jaką rzecz masz nadal w domu, której nie używasz albo z niej nie korzystasz, ale szkoda ci ją wyrzucić?
Sprężyna.
Szczerze, nie byłem tak długo w domu, że już nie pamiętam, bo tutaj w Zakościelu jest świetnie i o wszystkim zapominam.
O, mam dwie stare Nintendo DS w stylu z lat 60. czy co?
Kiedyś kupiłem sobie konsolę z Chin, ale okazała się tandetna, <laughs> więc nie chcę jej wyrzucić i nie używam jej.
Moje stare resoraki z dzieciństwa.
Klocki Lego Duplo.
Bardzo duża liczba pluszaków.
Kilka ubrań.
Koszulkę.
Nie wiem, niektóre moje zabawki.
Puzzle i zabawki.
Suszarka do włosów. Rzadko używam. Nie wyrzucę.
No, moje klocki Lego.
Mojego misia.
Moją lalkę, którą dostałam, to była pierwsza rzecz, jaką miałam.
Tak, to mam takiego misia, którego dostałam, gdy miałam roczek. I on dalej tak sobie leży w moim pokoju, ale nie używam <laughs> jego.
A Zako News przygotował dla Was zespół warsztatu filmowego, a żegna się z Państwem Kasia,
Maja.